No to jak, przyjedziesz na pogrzeb Korneliusza? Świetnie, pogrzeb będzie o czternastej. Jak się spóźnisz, to będzie przesrane.
Mogę nie iść na ten pieprzony pogrzeb?
Musisz.
Jak to kurwa muszę? Nienawidzę tego zjeba.
Marsz do pokoju, masz karę na wychodzenie z niego.
Zajebiście stara torbo. Jednak nie muszę iść na ten pogrzeb, choć o czternastej zrobimy zajebistą imprezę. Spoko, to będzie najlepsza impreza świata.
Mieciuś, chodź do kuchni, pierogi zrobiłam.
Zara.
Tera, przestań grać w ten telefon i chodź do kuchni.
Dobra, nara Mieszko. Widzimy się o czternastej. Widzę, nikt inny nie przyszedł na pogrzeb, nawet ksiądz.
No właśnie, gdzie jest ten ksiądz?
Elo, jestem ksiądz. Pochowaliśmy właśnie Korneliusza, najgorszego człowieka, to znaczy się najlepszego człowieka na świecie. Niechaj będzie chwała jego bla bla bla.
Ej, czemu się ten grób ruszył?
Właśnie. Surprise motherfucker, jednak żyje wyzjeby. Co ty kurwa rudy zjebie robisz na moim pogrzebie, spierdalaj stąd.
Ej, ale nie nazywaj go rudym zjebem. Nie zasłużył na to.
A właśnie, że kurwa tak, to on mnie zabił. Zastrzelił mnie w wannie. Tak to prawda, zrobiłem to.
Ale czemu kurwa?
Co się tu odpierdala ja? No bo chciałem mieć ciebie tylko na wyłączność, Korneliusz na ciebie kurwa nie zasługuje. I świetnie, przez ciebie ksiądz odleciał. Dobra, ja nie zasługuję na życie. Idę się zabić. Na chuj mnie zdradzasz z tym rudym cwelem.
To, że jest rudy, to nie znaczy, że cwel. Było mi bardzo przykro, gdy umarłeś, wiesz?
Chuj mnie to obchodzi, idę się zesrać na swój własny grób, więc spierdalaj.
A w ogóle zapomniałam powiedzieć, że Mieszko się odnalazł.
To gdzie ten chuj jest, dam mu srogi wpierdol.
W sypialni.
Kurwa, znowu go nie ma. Może znowu jest u swojego zjebanego kolegi. Przełącz mi na fajne życie sałaty, bo leci.
Nie widzisz, że ja wylasnie oglądam cholerę T V?
Ale to są kuźwa telezakupy. Gdzie mój syn? Chodzi ci o Mieszka, tak? A jakiego jeszcze syna mam według ciebie, debilu? Abrahama. Jakiego kurwa Abrahama? A to pan nie ma Abrahama? Ciebie kurwa pogrzało chyba, gdzie jest Mieszko pedale? Odpowiesz, czy będziesz się gapić na mnie jak napalony gej. Nie wiem, gdzie jest Mieszko, ale pewnie się bawi z mym synem. Powiedział, że idzie na jakąś balangę, ale nie wiem, o co mu chodziło. Znowu se na imprezkę skurwysyn poszedł, dzięki za informację. Ja już się nim zajmę. Ta impreza jest zajebista, tylko szkoda, że tylko my we trzech jesteśmy. A kim jest ten dzieciak w okularach?
Nie znasz mnie? Ja przecież gram w fajnym życiu sałaty.
To ten zajebisty serial. A no tak coś kojarzę.
Co jest? Czemu się tak dziwnie patrzycie na drzwi?
Niemożliwe, wydaje mi się, że słyszę twojego starego Mieszko. Ale on przecież kurwa umarł, pojebane. Może to jego duch. Żaden tam kurwa duch, Mieszko, idziesz ze mną kurwa. Dostaniesz taki wpierdol, że twój ryj będzie przypominać kratery na księżycu. Tato, czemu jesteś taki podły? Zamknij ryj, gdy do mnie mówisz, gówniarzu. Robię ci od teraz karę na kolegów. Nie będziesz wychodzić w ogóle z domu, zamykam cię w piwnicy. A teraz chodź ze mną, gówniarzu. Zamykam cię tu na wieki i nie wyjdziesz, dopóki mi się tak nie zechcecie wypuścić. Czyli nigdy. Będę cię karmić trutką na szczury, ha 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 ha. Kurwa, a jak zwykle przegrałem życie.
No i jak tam Mieszko, znalazłaś go?
Tak, i za karę zamknąłem go w piwnicy. Nie próbuj nawet go stąd wyciągać, bo cię zapierdolę, głupia pizdo.
Nazywam się Kunegunda, a nie głupia baba. Rozumiesz?
Chuj mnie to.